People stop fighting, angels are crying. We can be better, love is the answer. People stop fighting, angels are crying. We can be better, love is the answer. People stop fighting, angels are crying. We can be better, love is the answer. People stop fighting, angels are crying. We can be better, love is the answer. People stop fighting, angels are crying. We can be better, love is the answer.
Siemano, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy talerzować na dwa zestawy. Ja jadę 6830 z naszą talerzówką. Bartek pożyczyliśmy od naszego...
Jedziesz jednak tą małą talerzówką.
O. Jadę, jak skończysz, to dojedź, to ponagrywam dronem wtedy na dwie.
Gdzie jedziecie? Na Ścignicę pierw?
Ta, na ścignicę. I jak idzie mulczowanie? Coś tu chyba radio nie działa, nie słychać ciebie. Jedziemy, talerzujemy na dwa. Na dwa zestawy. Ale robota idzie. MK, kurde, będzie wykorzystana. Tutaj mamy talerzówkę od Sebastiana. Będziemy kupować sobie, sprawdzamy. O Jezu, jakie tu kamienie. Ale po talerzówce z tym wałem powiem wam, że lepiej to wygląda niż rurowym. Też jest zrobione, tylko inaczej jest ugniesiona ziemia po rurowym. Pod tym. Po tym jest lepiej na tandemie ceownikowy. Na piachu się sprawdza, widzę, że trzeba będzie chyba taki wał ogarnąć. Ale robota ubywa, <laughs> ja pierdzielę.
Talerzóweczka, krukowiaka. Elegancko robotę robi. No i Bartkowi pokazałem co i jak. Bartek będzie talerzował. Chcesz nowym czy ja mam?
No ja tym, na co?
<laughs> Ja tym mogę.
Ty siewnikiem jeździsz, pryskasz, a ja co ja? Prymywką wszystko, teraz zmiana.
Ale zajebiście robotę robi.
W końcu jakieś metraże są, a nie 3-metrowe.
A jak fajnie idzie prosto i nie podskakuje. Ale z talerzowa doje.
No. 13,1. Ale ja ustawiałem obroty 1700, a czemu jest tak właśnie teraz ustawione? Bo ja 1700 ustawiłem równe.
1650 starczy, nie ma, ma zapas mocy.
No to samo się tak chyba ustawiło. Bo było 1700. Na jedynce ustawiałem.
Nie, tu jest 1600.
A ja ustawiałem na jedynce, na tym. Obroty.
No, bierzesz gaz. Auto nie musisz wyłączać.
No ale byś podniósł się.
No i się rozłącza. Napodnosisz na kołach.
No i weź cofnij, zobacz, czy nie robi tego.
No i zobaczymy właśnie, no.
A ty kamery nie włączyłeś.
Jest.
Tak?
Jest.
Jest.
Pomachaj.
Czym?
Taką talerzówką będziesz chciał robić?
Nawet szerszą.
Hektary?
Ale czy premiówka da radę, to jest ciekawe.
5-metrową da radę, spokojnie. Zobacz, jak tutaj daje radę.
Bo jak teraz mi zostało...
Zobacz, jak wał cały czas się kręci, jak dobrze łożyska są.
No on jeszcze ma nową talerzówkę, ile on ma dopiero? Rok? Dwa? No wiesz. Na jego hektary to też nie jest dużo roboty dla niej.
No, puszczasz.
Ale 3-metrowa zostaje u nas i tak. Będą dwie.
Nie, sprzedamy.
Dlaczego sprzedamy, jak ona właśnie będzie się nadawała do objazdów po 5 razy, żeby tym jeździć takim kolosem?
Ja pierdzielę, jak to robotę robi.
Ty ustawiłeś 4,75?
4,45, bo ona ma 4,5 metra. No i zobacz, jest dobrze? Jest zajebiście, nie?
To ty będziesz musiał w premiówce 2,75 ustawić.
Czemu?
Bo 2,80 i tak zostawiasz, bo ona schodzi w lewo i prawo. Linki są ciężkie.
No i teraz zobacz. Tutaj. O. Puszczę, o, dotykasz. O.
Bo teraz on ma lekko z nią, a ja wtedy miałem ciężko. C2 i on dalej się kopał. O. I zobaczcie, jak fajnie pracują talerze. Każdy jest osobno talerz na gumie. No to...
O, tu jest piaseczek.
No, tam to siadłem.
I taki wał powinniśmy mieć.
I co, całkiem do góry masz ramiona?
Jak ramię? Leciutko opuściłem je, bo zostawiam, wiesz?
No.
Leciutko ramiona opuściłem.
No, jakby piach szedł, to zwalniasz albo troszeczkę ramiona do góry i tyle, nie?
A one są już w górze, wiesz o tym.
Całkiem?
No ile tam podniesiesz? Nie wiem, centymetr?
No, tak mówił, żeby całkiem do góry praktycznie, tak jest zrobiona ta talerzówka.
A ta, co będziemy mieli, tak samo będzie?
No podobnie.
No to będzie dobrze. Już chciałem do ciebie wtedy dzwonić, ty chyba...
Ja ci mówiłem, że ramiona do góry.
Ja mówię, chciałem dzwonić, mówię, ty chyba obciążnik jednak potrzebny, bo nie szedł z nią. Tak sobie mówię, o to dobrze, premiówki nie podczepiliśmy. No jedź teraz tam po ten swój zestaw. Ja teraz robię, no kurwa.
Tak? No i cyk. Na kołach, elegancko, na kołach.
Ej, ej, skręcaj, gdzie ty jedziesz?
Nie no, chciałem, żeby prosto wyjechać. No i na kołach. I sobie tu będziesz obrabiał.
4,5, 9 metrów jest w tą i z powrotem.
No, masakra, co?
No tam 8 można powiedzieć i pół. Darmowa ochrona ci przypilnowała cię. Kolega ze szkoły.
Tak?
No, dzwonił do mnie, ja się wkurzałem to, bo tu się kopałem, mówię, jak ją ustawić, co ja muszę aż tyle razy klikać nią. Pierwszy raz taką talerzówką robię. Nie wiedziałem, że takie funkcje są.
Ale jest, kurde. Robotę robi, nie? Ale zobacz, jak fajnie równo robi, nie?
O, tutaj skręcałem, to musiałem podnosić, bo się kopał.
No i tam zostaw mi, tam to już robię, a ty tu chyba będziesz robił, co?
Obojętnie.
A to jego tata?
Tak. <laughs> Rower zobacz jak zostawili. Jak Gierzduniak. Akcja kiszonka. <laughs>
Nie nagrywaj, nie robię zdjęć! Zdjęcia już robisz? Dobra. Nawigację masz. Później jak nową ścieżkę, znowu nowa ścieżka, to ustaw ścieżkę, nie?
Co?
Później ustaw ścieżkę, bierzesz nowa ścieżka i A i B robisz sobie i tyle.
No to ja wiem już.
Młody mnie wygryzł. Wygryzł mnie! Chcę robić lepszym. No. A pan jedzie ze mną?
Robot.
Pachnie tu u ciebie, kurde.
Ta?
No. Zapach. Ja też, ale ja tirem jeszcze, wiesz, i u Krężla jeszcze, nie?
A, tirem panie. A.
No i powiem, drogi robimy, no.
A to drogi robicie. Ale dobrze drogi robicie, zajebiście. Powiem wam, że Krężel bardzo ładnie drogi robi.
No bo powiem ci, że to musi być klasa dróg, bo wiesz, bo
Ale dużo właśnie przetargów wygrywacie.
bardzo dużo, nie?
I właśnie może za dużo, bo jest za... <laughs> Tam Gdańską chyba robicie, ta? Wszystko.
Gdańska już jest 2 lata, nie?
No.
Ja do Dąbek jeżdżę, nie? Jest tej roboty w cholerę, nie? Jak wykopiesz dobrze tego gówna, wiesz, wywalisz tego, kurde, wszystkiego, to wtedy i jest ta droga zrobiona. Jak niektórzy wezmą tą warstwę taką i ci wjedzie jakaś gruszka czy coś, gruszki są ciężkie, śmieci są ciężkie, nie?
No. Kombajnem jak jadą, to wiesz, nieraz jest te, że na chodnik trzeba wjechać, no nie ma rady, nie?
Tak. Tak. I wtedy na przykład taki chodnik od razu widać, że on trzyma, nie?
Jak ciężarówka jedzie. No. Dobra, teraz tworzymy linię, od nawigacji wezmę od niego, żeby już później się zgrywało.
Masz takie coś, że możesz z tego na tego wziąć?
Nie, no muszę przejechać raz równo, nie?
A i wtedy złapie ci już, tak?
No. Ładnie robi ta, nie?
No ona zajebiście robi, kurde, no kurwa, no normalnie pięknie, kurde.
No.
Ale w ogóle jak stały, nie, to przepaść, nie? Ta do tej to jest przepaść normalnie.
Trzeba się... No ale Agromasz też robi, powiem ci, takie już.
Tak?
Tylko że to była malutka, do małego ciągnika wzięta, a robimy tym po prostu, bo...
Aha. No tak widzę, coraz więcej tam patrzymy, tak kurde. Oglądamy, ten poszedł do tej szkoły, do tego Bonina.
I też do rolnictwa?
Cały czas się pcha, nie?
Mhm.
Przecież na praktyki chciałem go teraz, wiesz, gdzieś, no gdziekolwiek, nie? Wiesz, jak to, nawet jak Bartek miał też, nie?
No.
Miesiąc czasu, nie? I poszedł do...
To do nas mógł.
A nic się nie odzywał, chciał do Darka iść, nie?
Aha.
Ale poszedł do Sekamo, nie?
Mhm. A, to do Brzęcina.
I tak, i powiem ci, że pojechała żona tam mówić, że on będzie chciał tam, nie ma problemu, od razu, wiesz, umowa, wszystko, nie?
Mhm.
Taki normalny zakład, nie?
Ale to jest spółka też niemiecka, nie?
Spółka, spółka, tak. Zabierają im trochę, nie? Ziemi teraz, nie?
No.
Awena, nie? Awena też traci tych ziem, przecież tyle, co oni mieli, a i dobrze.
To dla Polaków będzie, nie?
Tak, no i bardzo dobrze, kurde. No wiesz, no kiedy były czasy ciężkie, to no to były, wiadomo, że one były takie, że Peger padł, zaczęło to wszystko zarastać brzozami i drzewami, trzeba było karczować, to no to weszli oni i zrobili te pola, nie?
Tak, tak.
No ale w końcu ten polski rolnik zaczął no żyć trochę, nie? Już nie ma takich sprzętów, jak to było kiedyś, że wiesz, że te Ursusy, no są, jeszcze spotyka się tam, ale już coraz mniej, nie?
Sam zresztą wiesz, jak dziadek jeszcze był, jak jeszcze ojciec na samym początku, nie? Jaki sprzęt był, nie?
Tak.
No był jaki był, no to co gdzie weźmiesz 200 hektarów na taki, no przecież to byś to zajeździł, nie?
No 60 to tamto. No.
A tak to naprawdę i bardzo dobrze, bardzo dobrze, zabierać im to, kurde, niech oni...
Teraz niech polscy rolnicy będą się, bo już mają sprzęt, mają pieniądze.
Dokładnie, dokładnie. To są nasze ziemie, to nie są ich ziemie, nie? Ktoś im kiedyś dał, okej, ileś na ileś lat, skończyło się.
Mhm. Tylko dużo kupili, bardzo dużo jest kupione ziemi.
Tak?
No, taki agroterm to chyba 9,5 tysiąca własności ma.
A. O, widzisz, no to widzisz, no to ktoś już wiedział pewnie, że to się będzie kończyć, gdzieś dostali jakiś sygnał, bo jak ktoś sygnału nie dostał, to dalej by jeszcze to ciągnął, wiesz.
Tu jest pH wysokie, powiem ci, ale no, się zdziwiłem.
Tak?
To jest od 6 do 6,8 pH, to wysokie, dlatego jęczmień siejemy. Tutaj była bylica, ale ta bylica urosła, przecież widziałeś, jak ona była? Ona była taka, 1,5 metra, to czyli nie może być jakaś tam bardzo zła ziemia, nie?
Tak, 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 tak. No, no, dokładnie.
Czego jej brakować. No i tak to jest. Ja muszę dwa przejazdy prawie zrobić, żeby jeden jego, nie?
Tak?
On ma 4, 4, 45 na nawigacji, ja mam 2,80, nie?
No ale też syn mówi, że ty chciałeś jeszcze inną, tak?
No 5-metrowa będzie, tak.
Większą, tak? Ale od nich też? Z tej samej firmy?
Nie wiem właśnie, może z tej, bo fajna jest, elegancka.
Nie wiesz. Krukowiak, nie? To jest, nie?
No. Nie skacze nic.
Ale zobacz, zobacz jak ta wygląda nawet no, stąd, jak tory.
No.
Ale mówię, na sam początek to i tak była dobra, nie?
Teraz 150 hektarów mamy, to już ta ma co robić. A tu od znajomego, ja mu pożyczam niektóre maszyny, no to mi pożyczył akurat, no talerzóweczkę.
A to on, tak? A ja myślałem, że na jakieś testy ją wziąłeś.
Nie, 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 no tak, pożyczyłem od znajomego, ja mu pożyczam niektóre rzeczy, no to on mówi, mhm, źle nie jest.
A, no zobacz, jak ta ładnie robi, patrz. No kurde, pyłek, nie? Tam jest chyba tamta już, tak? Tam, obok.
Tak.
Też to mi się podoba strasznie, kurde. Ale powiem ci, jak ma gdzieś tam, wiesz, łazić, kurde, i gdzieś tam, kurde.
No, niech ma zainteresowanie.
Tak, dokładnie, nie?
On ten sam rocznik co Bartek?
Nie, on jest 2,7, nie wiem jak Bartek. Który jest 2,5 jest Bartek.
Aha, 2,5 Bartek.
Właśnie, no ale prawko zrobił, na kombajn już zrobił uprawnienia, nie?
Tak?
No.
O.
Już on, nie wiem, czy z Żabna tego Maćka znasz, Sezońskiego.
A Maćka, no też, tak, tak.
No to był u niego na sadzeniu i teraz poszedł na żniwa do Nuskowa, nie?
Mhm.
Na suszarnię, nie?
No. Mhm.
Dobra, Adrian, ja uciekam.
Tak?
No, bawcie się tam, kurde, nagrywajcie sobie.
No dobra. No, wszystkiego dobrego.
No, dzięki, no, trzymaj się w tą stronę.
Tak.
No, na razie, cześć.
Na razie.
A, <laughs> kurde. Widzicie, jak coś się sprawdzi, to kurde, później to człowiek będzie chciał takie rzeczy. Fajnie, Sebastianowi dziękujemy za użyczenie. <clears throat> My tak sobie między nami po prostu pomagamy. Jak on też coś potrzebuje, no to podjedzie, weźmie. Akcja jak w kombinacie. Szymon przyszedł. Prawko ma, wszystko ma, mówi, czy może pojeździć. Dawaj, pojeździ sobie. Pokazałem co i jak. Co się tam stanie? Nic się nie stanie, niech jeździ młody, nie? A ja idę coś dla was dronem nagrać. Ładne ujęcia. O, ale to talerzuwa robi, kurde. Piękną robotę. Czuję się znowu jak za młodu. Czyli co, latam z kamerą, nagrywam. Wszyscy w polu robią. Kierownikiem zostałem znowu. Podoba wam się odcinek, zostawcie łapkę w górę. Będzie nam bardzo miło. 18 hektarów. Cyk, zrobione. Już została końcówka. I co? Jak idzie robota?
Dobrze, tylko spalanie.
Jakie spalanie? Duże?
Akurat wsiadłeś, to jest mniej.
No
Było 31 cały czas. Może teraz jakoś mniej, bo z górki jedziemy ciągle.
25 jak wyjdzie na godzinę, a ona zrobi przecież 5 hektarów. To masz ile?
No. A tamtą robisz 3,30.
5 litrów na hektar.
Tylko siedzenie by się przydało wentylowane, bo już mi się tyłek spocił.
Co ci się spociło? Kiełbaska upocona na biało.
Nie kiełbasa. Gryzie już mnie normalnie.
Na biało zrobiona, parzona, o.
Nie, bo tu teraz wsiadłeś i temperaturę mi zmieniłeś w kabinie.
Kiełbasa parzona.
Trzeba zmniejszyć. Ale talerzówka to baja. Zauważyłem, że są inaczej talerze ułożone. Nie jak u nas. To są bardziej tak, żeby się wcinały w ściernisko. A u nas są normalnie na poziom.
Pion, tak?
Boże, człowieku, nie rób wstydu.
Nie będzie słychać na dronie, na trąbienia.
Ty, a ty wiesz, że jak dronem latał, to nie słyszał tego trąbienia.
Mówisz?
Co mówisz? Bo ty trąbiłeś, jak on latał dronem, a dron nie wychwytuje dźwięku.
A.
A ty chyba na światłach robisz, czy nie?
Nie, wyłączone są.
A, to tak słońce odbija.
Być, no.
Ja on szybko odpowiada, ja nie wiem, jak on tak. Ledwo.
Ale ogarnięty jest, pokazałem mu, on mówi, dobra, patrz, patrzę, wszystko tu, tu, tu. No bardziej ogarnięty od ciebie, mówię ci.
To wysiadaj. Koniec.
Jej.
Będą mi tak.
A co mówisz, że skrzynia zła? Widzisz, jak na C fajnie się jeździ?
Tak to można robić w polu.
No, petarda ta to leci.
Ile ci zostało tam przejazdów?
Jeszcze 3, 4 może.
Potem ten krótki tam przy brzegu drogi weźmiesz.
Nie, on tam, ty zdążysz to zrobić, zanim on tam zrobi. Tam jest ten, wywijasy. Musi to zrobić.
I nie widać, żeby on normalnie równo jak na stole.
No, równiutko jest.
Nie widać w ogóle, że jakieś górka czy coś. I ten mały talerz nie jest aż taki mały, zagarniający. Może to jest, że tam jeszcze są te poprzeczne, co nie? Okrągłe. Tak, tutaj też mam, że on sam zawraca? Tak.
Nie. Jedziemy! Ale to wygląda. Taką talerzówkę ci kupić?
Większą. O, idealna muzyka. Zduniak, co ten Zduniak zrobił?
Czuję się jak kierownik. Czuję się jak kierownik polowy normalnie.
Nie widzi, co się dzieje z przodu. Tak go kurzymy.
3 godziny zrobione, tak?
No.
Nawet mniej.
Przeliczając na mały ciągnik, to by wyszło prawie 6.
Więcej.
Więcej, bo 3,20 na godzinę, a to 18.
No. To ja jadę rowerem.
Siadaj do niego. A ja mu powiem, jedziesz ze mną na pole następne.
Jedziemy na Tychowo teraz. Co, jedziesz też?
Kogo jedzie? Nie, chyba że tata mnie podrzuci.
Aha.
Gdzie wy tam będziecie na tej 22?
Na Tychowie. Nie, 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 nie. My będziemy na Tychowie teraz, jakby jechał na stawy.
Aha, tu. No, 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 no.
A następne żniwa do nas przychodzi.
Ja sam, no.
Jedziemy, nie? Bo ja na 16 jedziemy później na dożynki. Trzeba skończyć to dzisiaj.
To my nie skończymy tego.
Skończymy. Tam jest tylko 15 hektarów.
A to 18. No to tam też, to tam wyjdzie więcej przejazdu.
No. 3 godziny niecałe. Dobra, jedziemy.
4.
Dobra, na razie.
Najwyżej cię tata podrzuci, no. Na razie.
No, no, no. Tak, Zduniak zapierdziela po polu, ja pierdzielę. 4 na 4 załączył.
Wyłącz przedni napęd tylko.
Już wyłączyłem przy tobie.